Witam Cię w kolejnym odcinku JestemBardziej Podcast. Ja mam na imię Monika i zanim wskoczymy w kolejny odcinek, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, jeżeli jesteś na YouTubie, i zaobserwowania tego kanału, jeżeli jesteś na Spotify'u, ponieważ w każdy piątek o godzinie 8:00 słyszymy się tutaj. I już przechodzimy do tematu. A dzisiejszy temat podcastu to dawaj z siebie tyle, ile chcesz dać, a nie tyle, ile inni chcą od Ciebie brać. Jak to słuchasz, to mamy 16 luty, a to znaczy, że dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy możesz zgarnąć walentynkowe pakiety, czyli takie walentynkowe okazje, które przygotowałam właśnie na swoim sklepie jestembardziej.com, więc jeżeli słuchasz to 16 lutego, to jeszcze wskakuj. Na Instagramie u mnie na relacji znajdziesz odnośnik do tego, także tam Cię zapraszam. A my już tutaj, to znaczy ja, już tutaj pociągnę ten temat. Często jest tak, zwłaszcza jeżeli wychowujemy się w takich bardzo mocnych schematach, takich bardzo starych schematach, że dajemy z siebie nie tyle, ile my chcemy dać, ale tyle, ile uważamy, że powinniśmy dać. To znaczy tyle, ile ktoś chce od nas brać. Bo jako dzieci nie jesteśmy w ogóle uczeni stawiania granic i uważam, że to jest bardzo duży błąd. Uważam, że jedną z pierwszych lekcji w szkole podstawowej powinna być lekcja stawiania granic i balansu między braniem i dawaniem w każdej sferze życia. Ponieważ te stawianie granic przekłada się nie tylko na nasze relacje, ale też na nasze życie zawodowe, na biznes, na bycie pracownikiem, bycie pracodawcą, bycie przedsiębiorcą. I ja ten temat zgłębiam o wiele bardziej, jeżeli chodzi o granice, od momentu, kiedy zaczęłam prowadzić swój biznes, swoją działalność. I zauważyłam taką jedną rzecz, że o ile stawianie granic w życiu prywatnym już miałam w miarę wyrobione i tak naprawdę potrafiłam postawić pewną granicę i też już potrafiłam dobierać w swoim życiu takie relacje, które są dla mnie korzystne i nie chodzi mi, że opłacalne, ale po prostu takie, które nie podkopują mojej miłości do siebie, tak w tym życiu zawodowym miałam z tym trudność, ponieważ tworząc profile społecznościowe, obecnie na TikToku mam 15 tysięcy ludzi, które tak naprawdę zajęło mi około, nie wiem, 2 lat takiego intensywnego tworzenia TikToków, żeby taka liczba osób przybyła do mnie. I dużo z tych ludzi są to ludzie, którzy wchodzą ze mną w bezpośrednią interakcję. Zresztą pewnie jak mnie słuchasz, to być może znasz mnie z TikToka. Więc być może wiesz, bo prawdopodobnie słyszy mnie ktoś i to sporo osób, które pisały do mnie prywatnie, że ja odpisuję. Ja mam coś takiego, że bardzo lubię odpisywać, uwielbiam interakcje z ludźmi, uwielbiam poznawać ich historię, uwielbiam doradzać. Natomiast w pewnym momencie złapałam się na takiej rzeczy, że ja nie potrafię postawić granicy.
I złapałam się na tym w taki sposób, że zauważyłam, że ja daję tyle, ile ktoś ode mnie chce wyciągnąć. To znaczy dawałam się naciągać na godzinne rozmowy, gdzie nie potrafiłam do końca tego potraktować jako moją pracę, co jest moją pracą, bo przez lata zdobywałam wiedzę, doświadczenie, doświadczałam różnych rzeczy, miałam różne rozkminy, żeby mieć obecną wiedzę, obecne doświadczenie i możliwości też, powiedzmy, pomagania innym. Więc kiedy ktoś chce to wykorzystać, ja myślałam po prostu, że pomagam, że jestem dobra dla innych. Tylko że zauważyłam jedną taką rzecz, prawidłowość, że dając siebie, nie biorąc nic w zamian, dając siebie tyle, ile ktoś chce ze mnie wyciągnąć, krzywdzę nie tylko siebie, ale krzywdzę również tą osobę, której cały czas daję, bo jakby pokazuję jej takie nie do końca zdrowe wzorce. I krzywdzę też tych, którzy cenią mnie i mój czas. Zauważyłam bardzo taką dużą przypadłość na podstawie moich klientów, bo już trochę tych klientów w swoim życiu miałam z racji tego, że już trochę się zajmuję prowadzeniem tych konsultacji, bo około 1,5 roku. I to też była ciekawa kwestia, bo to ludzie sami zaczęli mnie na TikToku pytać, czy robię konsultacje, czy prowadzę sesję 1 na 1, czy robię kursy i tak naprawdę z potrzeby moich widzów się to wszystko zaczęło toczyć. Tylko że w dużej mierze nadal jest bardzo dużo ludzi, którzy chcą z nas czerpać. I czy to właśnie w życiu prywatnym, czy to w życiu zawodowym. Zawsze znajdą się osoby, które jeżeli dasz rękę, to wezmą ją całą, wezmą ci potem nogę i jeszcze w ogóle obie nogi i wszystko. I teraz to postawienie granicy na zasadzie powiedzieć sobie i potrafić to prawdziwie poczuć, nie tylko o tym wiedzieć, ale to poczuć i zaimplementować to do życia, że ja nie muszę komuś dać tyle, ile ktoś chce wziąć, żebym była okej wobec tej osoby. To znaczy, to też jest chyba kwestia takich roszczeniowych ludzi, z którymi się czasami spotykamy. Tym bardziej, jeżeli ktoś mnie słucha, kto prowadzi biznes, kto ma doświadczenia z różnymi ludźmi, to jest taka grupa ludzi roszczeniowych bardzo, takich, którym się wszystko należy. I często ci ludzie powodują coś takiego, że masz wrażenie, że jak odmówisz, to oni cię znielubią. Oni powiedzą, a to nie jesteś taka fajna. Zresztą doświadczyłam tego również, dając z siebie bardzo, bardzo dużo za darmo, dając z siebie bardzo dużo zaangażowania, czasu. I w momencie stawiania granicy usłyszałam na przykład, że jednak nie jestem taka fajna. Czyli kiedy ten ktoś czerpał ze mnie, nie dając mi nic w zamian, byłam fajna. I wtedy dotarło do mnie i też to było takie uderzenie, że okej, to nie tędy droga, mi nie chodzi o to, żeby mnie ludzie lubili, mi chodzi o to, żebym ja czuła się dobrze z miejscem w sobie i swoimi granicami, które po prostu stawiam. Więc też ten temat, który dzisiaj poruszam, jest tak uniwersalny dla każdej sfery życia, Żeby nie dawać innym tyle, ile oni chcą brać, ale tyle, ile my faktycznie chcemy dać. I ja wiem, że czasami korci, zwłaszcza jeżeli jesteście osobami bardzo empatycznymi, osobami lubiącymi dawać, osobami angażującymi się też w życie czy problemy innych. Również taką osobą jestem, więc czasami to przeszkadza w biznesie. Ale jeżeli jesteście takimi osobami, to niezwykle ważne jest wybalansować w środku siebie takie poczucie, okej, ja dam tyle, ile chcę, ale ja muszę się oduczyć chcenia dawania więcej, niż ktoś jest w stanie nawet ode mnie przyjąć. Bo to też jest taka kolejna kwestia, że zwłaszcza jeżeli pomagamy komuś na przykład, to często, ja przynajmniej tak mam, że często ja się bardziej angażuję niż ta osoba. To znaczy ja wymyślam więcej rozwiązań, ja proponuję więcej opcji. Ja angażuję się bardziej emocjonalnie, czasowo niż na przykład ta osoba, której ten problem dotyczy. I z jednej strony mam takie, kurczę, mam w głowie te rozwiązania, wiem, co mogę tej osobie powiedzieć, mam dosłownie rozwiązanie jej problemu, ale z drugiej strony już teraz mam takie hamulce, że no okej, ale to nie jest moja batalia. Jeżeli tej osobie zależy, to powinna też coś dać z siebie. W tym przypadku, jeżeli to jest moja praca, to tutaj mówimy po prostu o wynagrodzeniu za czas i wynagrodzeniu za to, że ja wiem jak, a ty tego nie wiesz, więc ty mi za to płacisz, bo ja to już wiem. I tak samo w życiu prywatnym stawianie tych granic dla wielu ludzi jest bardzo trudne. No bo przecież jesteś dorosła i na przykład teściowa cię o coś poprosiła, albo mama cię o coś poprosiła, albo brat, albo siostra. I ty, pomimo tego, że musiałabyś czy musiałbyś zrezygnować z jakiejś części siebie, czy czegoś ważnego dla ciebie, zrobisz to, żeby nie narazić tej relacji na jakieś tam uszczerbki. Tylko z drugiej strony, co to jest za relacja, która wymaga od ciebie ciągle dawania więcej niż ty jesteś w stanie dać? Przekraczania własnych granic, braku szacunku wobec siebie. I ja też wiele razy tak miałam, że jak na przykład miałam jakiekolwiek plany w swoim życiu, wystarczył jeden telefon, wystarczyło jedno słowo, rzucałam wszystko, żeby być dla kogoś, żeby pomóc komuś, żeby z kimś porozmawiać. I ja zauważyłam w pewnym momencie, jak to niekorzystnie wpływa na moją relację z samą sobą. Kiedy ja się non-stop zawodziłam, kiedy ja non-stop nie dotrzymywałam sobie słowa. Co z tego, że nie naruszyłam tych relacji? Z drugiej strony też myślałam, okej, czemu ta druga strona nie pomyśli, że narusza nasze relacje, nadużywając mojej dobroci. I co ciekawe, kiedy zaczęłam stawiać te granice, w których ja się czułam komfortowo, w których ja mogłam wreszcie spełniać swoje obietnice wobec samej siebie, czyli najważniejszej osoby w swoim życiu, to wiele tych relacji po prostu się rozpadło. To znaczy, że ten fundament tych relacji był tak naprawdę nijaki.
Jeżeli relacja trzyma się tylko na tym, że ty ciągle dajesz z siebie więcej niż jesteś w stanie i rezygnujesz z siebie na rzecz kogoś innego i relacji, to jest kiepska relacja. I żebyśmy się zrozumieli, nie chodzi o to, że masz nikomu nie pomagać, nikomu nie robić przysług i tak dalej. Ale chodzi o postawienie tej granicy, w której ty pamiętasz, ja nie daję więcej niż ja chcę dać, nie daję tyle, żeby wypełnić kubeczek tej osoby nadstawiony, tylko daję tyle, ile ja chcę wlać do tego kubeczka. I często jak przychodzą do nas ludzie z pustym kubeczkiem, tak użyję takiej metafory tego kubeczka, to my chcemy ją zapełnić, chcemy zapełnić ten kubeczek, zalać go po prostu pod sam czubek, nie patrząc, ile my mamy zasobów, żeby w ogóle nalać z nas do tego kubeczka. I tak rozlewamy w prawo, w lewo, tu i tam i wszędzie. I nagle patrzymy, o kurczę, mój kubeczek, moje źródełko jest suche. I często wtedy, to jest też taka bardzo duża lekcja, okazuje się, że tobie nie ma kto nalać. Że kiedy ty masz suchy kubeczek, okazuje się, że nie ma wokół nikogo, kto mógłby ci nalać od siebie, bo po prostu nie. I to jest taka największa lekcja takiego, niektórzy to mówią, że to jest egoizm, natomiast każdy z nas powinien myśleć przede wszystkim o sobie. Tak jak chyba już kiedyś mówiłam o tym przykładzie, tak jak kiedy w samolocie coś się dzieje, że trzeba nałożyć sobie tą maskę tlenową, to matka najpierw nakłada sobie, dopiero potem dziecku. Bo jeżeli ona najpierw nie zadba o swoje bezpieczeństwo, to i tak dziecku nie pomoże. I tak samo jest w życiu. Jeżeli ty nie zadbasz o siebie wewnętrznie, nie postawisz tych granic, to nie będziesz w stanie komuś pomóc, kiedy realnie ktoś będzie ciebie potrzebował, kiedy ty realnie będziesz chciała, chciał to zrobić. Tak jak się mówi, z pustego nie nalejesz. Tylko że nasze paradygmaty i schematy, w których jesteśmy wychowywani, uczą nas właśnie najpierw myśl o innych, ty na samym końcu. Ja nawet pamiętam takie schematy z dzieciństwa, bardzo prosty przykład, który do tej pory jest w mojej pamięci, pomimo tego, że niedługo będę miała 30 lat, a nadal to we mnie żyje, to pomyśl w takim razie, jak mocno to się zakorzeniło jako podświadome przekonanie, że kiedy na przykład był obiad i załóżmy było nas piątka, czy tam szóstka nas była, a było 5 kotletów, to moja matka sobie kotleta nie wzięła. I teraz niby nic takiego, prawda? Ale to koduje coś takiego o sobie myśl na końcu. Przecież jeżeli masz 5 kotletów na 6 osób, to każda z tych 5 osób może kawałek kotleta odkroić i dać tej szóstej osobie te różne kawałki tych kotletów i każdy ma. Ale właśnie takie uczenie, że ojejku, ja odejmę sobie, dam tobie i robienie z siebie cierpiętnicy, zwłaszcza przez polskie matki, to jest największe robienie krzywdy polskim dzieciom. Bo my uczymy się bycia cierpiętnikiem.
wchodzenia w rolę ofiary, męczenia się w swoim życiu, podkładania się i potem po prostu kąpania się w tym, jak mi jest źle, jak mi jest strasznie, jak ja mam straszne i ciężkie życie. Mimo to, że mamy tego świadomość, nie stawiamy granic, bo my nauczyliśmy się, wielu z nas nauczyło się, że kiedy my nie stawiamy granic i dajemy się wykorzystywać po prostu i my nie stawiamy siebie na pierwszym miejscu, to możemy w głowie sobie przybić taką pieczątkę, dobra matka, dobra żona, tylko nie, to już tak, słuchajcie, nie działa. To już nie te czasy. Ja kiedyś nagrałam takiego TikToka, że mój partner w ogóle nie pomaga mi przy dziecku ani w domu, ponieważ mi nie pomaga. Taka jest prawda. Dlaczego mi nie pomaga? Bo to jest nasz wspólny dom, to jest nasze wspólne dziecko, więc to nie jest kwestia pomocy. Tak samo ja nie pomagam jemu, my wspólnie wychowujemy dziecko, my wspólnie prowadzimy dom, my wspólnie robimy wszystko, co trzeba zrobić. Tutaj nie ma kwestii pomocy, bo to nie jest ani moim obowiązkiem wyłącznie, ani jego obowiązkiem, więc kiedy wchodzimy w schemat taki, że to mężczyzna pomaga kobiecie, to z automatu zakładamy, że to jest kobiety obowiązek wychowanie dzieci. Jak mężczyzna, który jest ojcem dziecka, może pomagać kobiecie w wychowaniu jego własnego dziecka? No nie, nie pomaga, po prostu to jest jego dziecko, to jest jego rola jako rodzica. I to też się łączy ten temat mocno z tymi schematami, gdzie zwłaszcza to zwrócę się tak w stronę kobiet, bo ja sama takie wzorce miałam, że ta kobieta jest tą taką osobą, która się przepycha z losem, która musi być silna, bo się siłuje z tym życiem, która jest zdana sama na siebie, a kiedy ktoś oferuje jej pomoc, to ona mówi, że nie, a potem narzeka, że nikt jej nie pomaga. I to bardzo mocno łączy się właśnie z tym dawaniem innym więcej niż my chcemy. Bo wtedy taka osoba często nie zastanawia się, ile ona chce dać z siebie. Ona po prostu patrzy na, powiedzmy, potrzeby innych i na to, że ona musi je zaspokoić. Natomiast jej potrzeby nie są zaspokajane, ponieważ ona nawet nie komunikuje o swoich potrzebach nikomu. Często spotykam się też z kobietami, z którymi pracuję, że są to kobiety, które nigdy nie potrafiły myśleć o sobie jak o kimś ważnym. I kiedy na przykład zadaję takie pytanie, wymień mi osoby, które kochasz najbardziej na świecie. Takie od najważniejszej do najmniej ważnej, powiedzmy. To znaczy nie najmniej ważnej, tylko wiesz, jakaś taka od najważniejszej osoby, po prostu kilka najważniejszych osób. I co często się dzieje, to że te kobiety nie wymieniają siebie. Mówią o mężu, dzieciach, o psie, o matce, o ojcu. I ja się pytam wtedy, okej, a ty? Dlaczego nie przyszło ci do głowy, że najważniejszą osobą jesteś ty? Bo od ciebie i twojego wnętrza zaczyna się wszystko inne. Twoje relacje z partnerem, z partnerką, twoje relacje z dziećmi, twoje relacje z rodzicami.
Jeżeli ty nie masz relacji z samą sobą, to nie masz podstaw do budowania zdrowej relacji, bo wtedy zawsze wchodzisz w relację z poziomu ofiary, która będzie spełniała oczekiwania innych i będzie odbierała sobie, odejmowała od ust. Też są takie sformułowania, czyli odjąć sobie od ust. To jest też takie bardzo matczyne, polskie. Ja totalnie się z tym nie utożsamiam. Dla mnie te schematy po prostu są totalnie bez sensu, bo one robią z kobiet, matek, żon niewolniczki totalne. Ale one są tak naprawdę niewolnikami samych siebie i swoich przekonań na swój temat. Dlatego ja też to wszystko, co robię w internecie, to poszerzanie świadomości, już widzę, że to dużo osób uświadamia w pewnej kwestii, że każdy z nas jest podstawą każdej relacji, każdego jakiegoś połączenia z innym człowiekiem. Bo kiedy dajesz z siebie więcej i nie patrzysz, ile masz do nalania i nie uzupełniasz tych swoich wewnętrznych zasobów, a tylko wylewasz to wylewasz, to w pewnym momencie naprawdę dotknie cię pustka. Pustka, która często potem ludzie się zastanawiają, skąd we mnie ta pustka przecież. Tak nagle ta pustka, nie wiadomo skąd, po prostu mam jakiś stan depresyjny. No jak to nie wiadomo skąd? Na ile dbałeś, na ile dbałaś? Jak długo wysuszałaś to swoje źródło? Jeżeli bardzo długo tam nic nie dolewałaś, nie zaspokajałaś własnych potrzeb, własnych pragnień, to nie dziw się, że teraz tam po prostu nie ma nic. To też się łączy z takim dużym problemem, które też spotykam u wielu kobiet, zwłaszcza takich po 40, 50, że to są kobiety, które często nie potrafią zasygnalizować swoich potrzeb. To znaczy albo jest historia pod tytułem no niech się domyśli, w domyśle mąż, partner, no niech się domyśli, tak? O co mi chodzi. Albo też jest druga strona, czyli ja nie komunikuję o swoich potrzebach, bo ja w zasadzie na nie nie zwracam uwagi. Znasz pewnie grę Simsy, The Sims, gdzie tam chodzisz tymi swoimi simami i jak nie zaspokoisz swoich potrzeb, jakichś tam podstawowych i też pragnień i w ogóle nastrojnika tam nie nastawisz, to wszystkie paski lecą na czerwono i po prostu ci odcina. Odcina tamtego sima, on po prostu, no masakra, wszystko na czerwono, nastrojnik, niespełnianie się, niespełnianie aspiracji, to wszystko wpływa. I tak samo jest w życiu. Jeżeli my cały czas ignorujemy te paski, które schodzą po prostu do czerwoności, a po prostu uzupełniamy paski innych, no to w pewnym momencie po prostu nas odcina. Ale odcina nas w taki sposób, że my nie czujemy się w ogóle sobą, że my w zasadzie nie wiemy, kim jesteśmy, bo my gdzieś tam przemykaliśmy przez ostatnie lata, kilkadziesiąt lat niektórzy, czasem spoglądając w lustro, sprawdzając, jak wyglądamy, jak widzą nas inni, ale nigdy nie zagłębiając się w siebie.
Dlatego ja się w ogóle cieszę, że wchodzimy w taką erę, już weszliśmy w taką erę bardzo mocnej świadomości, rozwoju świadomości, samoświadomości i bycia zupełnie w innych paradygmatach i innych schematach, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I tak już słowem podsumowania, kilka takich rzeczy, które bym chciała powiedzieć na sam koniec, żeby utkwiły w Twojej głowie po tym podcaście. Po pierwsze, pamiętaj, zawsze pamiętaj, patrz, ile chcesz nalać, a nie ile ktoś tam nadstawia, jaką szklaneczkę stawia, tylko patrz na swój dzbanek, ile ty tam możesz nalać. Patrz na swoje potrzeby i zaspokajaj je nie kosztem innych, ale nie zaspokajaj też potrzeb innych ludzi kosztem swoich własnych. I ostatnia rzecz, którą myślę, że też rozwinę na którymś odcinku. Naucz się mówić nie. Naucz się mówić tak. Naucz się milczeć, kiedy nie chcesz o czymś mówić. Naucz się mówić potrzebuję tego, pragnę tego, chciałabym to. Naucz się mówić o swoich potrzebach, o swoich emocjach, o swoich uczuciach i nie daj sobie nikomu wmówić, że twoje potrzeby, emocje, uczucia są nieistotne. Jeżeli moje treści z Tobą rezonują, to oczywiście zapraszam Cię na mojego TikToka, gdzie nazywam się JestemBardziej. Pod taką samą nazwą znajdziesz mnie na Instagramie. A najprościej będzie, jak wejdziesz na stronę jestembardziej.com i tam już wszystko wszędzie, po prostu to jest takie centrum dowodzenia całego. Oczywiście zapraszam do moich e-booków, do kursu. Już wkrótce będzie kurs W pół do cudu, na który jestem mega podekscytowana, bo to jest kurs, który, kurczę, pracuje we mnie od listopada i on sobie tak pracuje, pracuje, ale u mnie to tak na razie wygląda. Ale to wiem też, z czego wynika, żeby przyspieszyć tempo, muszę parę rzeczy ogarnąć wewnętrznie. No i będziemy się na tym kursie tam przygotowywać do cudów. Bardzo się na to cieszę, także jak chcesz śledzić, co tam u mnie na bieżąco, to przede wszystkim Instagram, bo teraz się bardziej w niego angażuję. No i oczywiście TikTok. No i co? Słyszymy się już w kolejny piątek o godzinie 8:00. Jesteś i to wystarczy. Do usłyszenia.